Na tym filmie nie będę mógł dotykać losowego koloru z tego koła fortuny i będzie to kolor zielony. Zapowiada się ciężki film. No dobra. Czekajcie, cała mapa starego sezonu O G Fortnite'a jest dosłownie zielona, więc ja muszę gdzieś na obrzeżach takich totalnych wylądować, bo będzie mi się ciężko przemieszczać i uciekać przed przeciwnikami, jak będą jacyś napoceni. Zakładam jeszcze słuchawki, biorę ciacho. Um. Mhm. Można powiedzieć, że teraz jestem w pełni gotowy. Ej, czemu tu leci ziomek? Czemu tu leci nawet drugi ziomek? Ale dobra, Kuba, fokus, bo jak dotknę koloru zielonego, to kończy się ten film. Skrzynia! Mamy to. W ogóle w takim razie nie mogę dotykać nawet ammoboxów i zielonych itemów, więc uwaga, zostawmy tą apteczkę, bo ona niestety jest zielona. Ognicho. Tutaj spokojnie, bo tutaj może być... Dobra. Myślałem, że może być coś zielonego, ale nie, na chillu. Nie, pompa zielona. Tutaj jest ammo box, którego trzeba zebrać trikiem w taki sposób. O, i mamy ammo. Drzwi też za bardzo otworzyć nie mogę, więc po prostu biję tutaj w tą stronę. W ogóle strasznie dawno nie nagrywałem żadnych długich filmów, więc dajcie łapkę w górę na zachętę, dajcie znać, co o tym myślicie, jakie filmy chcielibyście ode mnie obejrzeć. No i przede wszystkim pilnujcie mnie w tym challenge'u, czy przypadkiem e, czegoś tutaj, kurde, nie dotknąłem zielonego. Jak tak, to napiszcie w komentarzu, gdzie jest ta skrzynka? Ty, no nade mną chyba. S, o kurde, ale się zląkłem się autentycznie, bo... Ej, czekaj, te, te drzwi są niebieskie, to mogę ich dotykać. No to jest chyba jakiś żart, dosłownie nie mam na razie broni. Proszę, coś innego. Zarąbiście. W teorii jest to legendarny krzak, więc taki pomarańczowo-złoty, ale sam krzak w sobie jest po prostu zielony, więc odpada. No i mamy, kurczę, kłopot, bo nie wiem, jak mam się przedostać do strefy. Pozbieram trochę maców tutaj i dopiero będę się przemieszczał. E, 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 strefa jest, czekaj, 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 mordo, chwila, chwila. Czekajcie, czekajcie, no jest, jest giga przypał. No chyba muszę się budować na tą górę. Dobra, straciłem trochę H P, ale przynajmniej jestem w strefie. Kolejna jest całkiem niedaleko, ale jak ja się mam tu przemieszczać, no. Dobra, wykorzystujmy cały teren, który jest obok mnie, czyli rozwalajmy wszystko, co po prostu mogę i w taki sposób będę się przemieszczał dalej. Tam słyszałem jakieś strzały. Widzę gościa, który tam biegnie, czekaj, czekaj, czekaj. Kurde no, on mi wygląda na jakiegoś bota. Kurde, czemu ja go nie mogę trafić? No. No, podskoczył! No patrz, przecież to praktycznie w jego strzeliło. Dobra, to jest mój najlepszy strzał w historii. W historii tego kanału, to jest najlepszy strzał, tylko gdyby on normalnie... Mam go, jest! Chłopco nie potrafi normalnie iść, tylko on po prostu jakimś slowem i nagle się zatrzymuje. Pułapka. I to dosłownie jest pułapka, ponieważ jest zielona, więc dla mnie to podwójna pułapka. Uuu, wszystko szare. Mogę oczywiście tego używać. Przydałoby się trafić na jakąś drogę, po której będę mógł chodzić, nie dotykając zielonego. Dobra, mam ostatni strzał i tam jest oponent. Albo wiecie co? Nie będę do niego strzelał, ponieważ tylko się zdradzę. Dobra, zróbmy coś takiego. Niestety budulca mam trochę mniej. O, tu jest droga. Tutaj znowu schodzimy. Może tak sobie zjedźmy po tym?
Okej. Nie no, już strasznie mało tego matsa. Dobra, skaczę i mamy to. Szare. Tylko co ja dalej zrobię? Hmm, no ciężka sprawa. Dobra, idziemy tam to rozwalić. Nie, tutaj też jest zielone. Nie no, kaplica, kaplica, dobra, tutaj mam drzewa, idę do nich. Muszę bardzo, ale to bardzo myśleć, żeby tylko niczego nie dotknąć. Ej, tu mam gościa, mam tu gościa, autentycznie mam przed sobą typa. Czekaj, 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 stój, zatrzymaj się dosłownie na sekundę. Moja najważniejsza misja... Czekaj, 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 czekaj. To dostać się do miasta. Jakbym chociaż na sekundę stanął, nie wiem, zacznie się leczyć czy coś. Mam ostatni złoty pocisk, dosłownie to musi być pocisk z szczęścia. Odbieg. Nie no, powinno już chyba mi starczyć, nie? Dobra. Mamy to, jestem w mieście. Biorę broń. Tylko strefa też jakoś nie wygląda za przyjemnie, mimo że jestem na przyjemnym parku. <laughs> Nie, nie, nie! Padłem od pułapki, ale zielonego nie dotknąłem, więc film się jeszcze nie kończy. Tak, macie rację. Lecę na Tilted i wpierdzielam kolejne ciastko. To mi da siłę jak nic. Jednak chyba to nie był taki super pomysł. Patrząc po ilości osób tutaj. Jakiś zielony itemek tu jest, więc mi to nie odpowiada, ale też jest broń. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Ktoś tu chce wylądować? No jest jakiś agent pode mną. Okej, na spokojnie. Otwieramy. Uuu, chociaż nie, co to jest? To jest jakaś kusza beznadziejna. O, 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 o. Tak, nie trafiłem raz, ale teraz trafię. No chodź tu, kur... Dobra, dostał. Mamy kolejnego. Ja tu tylko itemki, nie zielone zabiorę, zbiorę. Ogólnie w normalnych gierkach chciałem dostać zielone itemy zamiast szarych, aczkolwiek w tej sami wiecie, jak to wygląda. Tutaj kogoś mam. Nie, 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 nie. Z racji tego, że tu jest ziomek, trzeba tutaj zrobić destrukcję. Pułapkę postawił? Ja z pułapkami już mam y, złe doświadczenia. Dobra, mamy go. Nie wchodź, Kuba, do, do środka, bo to jest podwójny trap. Mam tu ziomka, widzę go. Dobra, trochę dostał, trochę dostał. No nie, ktoś tu jeszcze podjeżdża. Ktoś tu jeszcze podjeżdża. Tam, gdzie dwóch się bije, tam ja korzystam. Tak to powinno wyglądać. O, o, no to jest już po mnie. Ziomek jest dobry, ja nie mam żadnej pompy. Dobra. Nie ma tragedii. Nie! Znowu pułapka!
It's the biggest piece of dog shit.
To jest jakiś żart. Tym razem mnie olśniło, ponieważ wyląduję sobie na takim domku, a wszędzie dookoła jest woda, która jest niebieska. Iś, o, no i tego potrzebuję. Ej, szczerze? Teraz jeszcze tylko jakaś pompa i idzie tym ugrać gierkę. No i wiadomo, jeszcze maców trzeba trochę nafarmić. Ej, dobra, bo ja czekam z tą dużą potką, żeby wypić najpierw małe potki, ale przecież one świe świecą się na zielono, więc nie ma chyba na co czekać. Jedynie może mi się trafić... Ohohoho! Właśnie o tym mówiłem, zielony, ale to jest niebieskie. No i powiem wam, że taki secik już jest, no nie najgorszy. Uuu. Powiem wam, że to wygląda jeszcze lepiej niż wyglądało.
A, przecież nie mogłoby być aż tak pięknie. Czekajcie, zatańczmy coś. Zatańczmy może nie eleczkę, może o!
Ale że greedy w sklepie, no.
Na szczęście, na szczęście. Tak jest! Na szczęście. Ej, jak mam być szczery, to jest już naprawdę godny ekwipunek. O, jeszcze lepszy! Nie no, bez dwóch zdań to jest moja najlepsza gierka. Iś. Ale to jest wszystko przemyślane, co ja robię. Jak coś, to nie dotknąłem, to było dosłownie milimetr przede mną. No i zaczyna się ciężka przeprawa, bo chcę jakoś do Tilted dojść. Tam jest coś niebieskiego, ale nie, nie lubię tej broni z lunetą. W ogóle to jestem w strefie i mogłem teraz kampić, ale czy ja tego chcę? Czy mi i wam to będzie się podobało? No chyba nie. Dlatego biegnę. Iś i teraz już nie ma opcji, że tutaj dotknę coś zielonego. W sensie mam na myśli tutaj trawę, nie? Bo znając mnie, na pewno jakiś sposób by się znalazł. Dobra, słyszę strzały! Przed chwilą tam też snajper strzelał. No ty, no jest, jest ziomek, ale go nie widzę. No, ha! No ta gierka autentycznie jest śmieszna. A! No teraz to ja dostałem! No nie, dobra. Tak to raczej go nie pokonam. No patrz, nie, no nie, no nie, no nie. O! Nie no, z nim nie ma sensu walczyć. Chyba że zrobiłbym to pewnym sposobem. Czekajcie. Uuu. No czy ja cały czas strzelam w to? Nie, dobra, walka z nim jest yy, niefajna. Dobra, jest przypał, widzicie, gdzie jest strefa? Tędy powinienem się w miarę bezpiecznie dostać do wody, chyba. No i tędy już mogę normalnie przechodzić dalej, nie? Tylko niestety jestem wręcz przekonany, że ktoś będzie na moich plecach. O, ktoś już strzela z pleców. Witam, witam cię serdecznie. Z której strony wychylisz teraz, koleżko? Tu. Aj! Jest! Minus sto. Robimy to. Lecę. Albo nie lecę jednak. Nie! O nie! Co ja zrobiłem? Ech, trzeba im pokazać, jak się gra w tą grę. Odsunę się na wszelki wypadek. Jest tu ktoś chętny na bitkę? Chyba nie. O, tam jest ktoś! Dobra, pójdźmy sobie górą. A to jest nawet dwóch ziomeczków. Chodź tu, chodź tu. No. Jeden frak mój. Drugi frak. Też prawie mój. Nie! Gościu! Dotknąłem zielonego.